Co za talent!
Na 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 na.
Co za talent!
Na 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 na.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy dziewczyny i chłopaki, witamy serdecznie. Y3?
Tak.
A czy jest Y1 i 2?
Nie dzisiaj.
Nie dzisiaj, dobra, ale są na rynku. Bardzo się cieszymy, że jesteście. Zdajemy sobie sprawę, że jest mało miejsca, ale wiemy, że dacie radę.
Damy radę.
Kochani, co to będzie?
Zatańczymy różne style.
Aha.
Hip-hop, afro house, house
I będzie pięknie.
i będzie pięknie.
I będzie cudownie. Jak się czujesz jako rodzynek wśród tylu dziewczyn?
Pokażemy. Świetnie.
<laughs> No od razu widać, prawda? Uśmiechnięci, fajnie. Fajnie, że jesteście, energia. Kochani, trzymamy kciuki, jesteśmy z wami, wielkie brawa i zaczynamy.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Woo! No dobra, panie, panowie, Y3.
Siege monstrosity, atrocity, atrocity.
Don't you know that I walk with God next to me? None of your energies can take me down. Isn't it Contemptuous of you to think you can be God on earth. No matter what you say, what you do, what you think, think, think.
I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.
Ludzie z gumy, brawo! Y3, kochani, no nie widziałem dawno nic tak wspaniałego i poruszającego. No coś genialnego. Emocje, wzruszenie, atrakcje, no po prostu rewelacja. To jest... Możecie powtórzyć? <laughs> Nie, no bomba, bomba. No dla mnie to jest coś nieprawdopodobnego.
Ja bym chciała właśnie poprosić, żeby któraś z was, bądź któryś z was, pokazał chociaż jeden krok Norbiemu, bo on siedział tak zdziwiony, tak zapatrzony w was.
Coś wspaniałego, coś genialnego to jest.
Norbi, spróbujesz?
Boję się, nie, się wstydzę po prostu. Nie, jak może...
Ale to biodra, widziałeś, jak dziewczyny tańczyły biodra?
Nie, no to jest bomba, to jest bajka, to jest sztos.
Słuchajcie, sztos, pełen sztos po prostu. Afro, sami zresztą wiecie, że jest tego bardzo mało w Radomiu. Wielkie ukłony dla was i dla waszej trenerki. Super. Oczywiście.
Ale jest jedno pytanie. Skoro taki poziom jest dzisiaj, co będzie dalej?
Właśnie.
Co będzie dalej? Ludzie.
Chcę zobaczyć w finale ogromne show, jeszcze większe.
O, da się?
W finale, bo widać, tak. Da się?
Brawo, kochani, jesteście po prostu cudowni. Cudowne, no. Gratulacje. O. Dziękujemy.
Co za talent!
Na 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 na.